I cześć, witajcie w następnym odcinku
To nie jest zagrajmy, wy to są pozytywnie pierdolnięci.
No znowu się mylę.
No znowu to była długa przerwa. Długa przerwa, trochę, wiesz, trochę minęło czasu, od kiedy się wzięliśmy za nagrywanie.
Tak.
Jest to zrobione, spowodowane powodami, których nie wyjaśnimy. <laughs>
Tak.
Nie chce mi się. Oho, dobra, to było świetne. Z boku mnie strzał, nie osłaniałeś mnie w ogóle.
No, widziałem go tam, ale... Oho.
Co, już koniec? <laughs> Że już?
<laughs>
<laughs> Dobra, koniec odcinka, chłopaki. <laughs>
No dobra, to byłoby na tyle. Cześć.
No.
Nie, dobra. <laughs> Robimy to jeszcze raz.
Bez komentarzy. Naprawdę, bez komentarzy. <laughs>
Ja tu osłaniam z tej strony, to osłaniaj z tamtej.
No wiesz, tylko mnie tu z boku będzie brał cię w aucie. Dobra, ja strzelam. Widzę właśnie, jak mnie osłaniasz. No nie mogę trafić do typa!
Ja nie widzę tego, co tam nawet jest.
O morda.
Ło!
Headshot. Czekaj, tu się... Aha, Kusiek rzucał granatek coś. Ogarniasz tam?
Ogarniam, ogarniam.
No bo ja już tu swoich sprzątnąłem. Swoje śmieci.
Idziemy tędy dołem, czy jak?
Jakim dołem? Gdzie ty masz dół? Gdzie ty jesteś?
Tutaj można zejść.
O, patrz, ty tego nie widziałem. Aż sobie tu zobaczę, co jest.
I patrz. A, wiem. Pamiętam jedną rzecz.
Hmm?
Jak sobie grałem na singlu, to. Patrz. I tutaj będzie drabina.
Czekaj, czekaj, idę do ciebie. Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Idź, idź tędy. Po prostu prosto. Zobacz. I tutaj jest drabina.
O, jesteś.
Ja tam rzucę granata, oni zaczną tędy schodzić. I tak po prostu wali sobie, bo oni, wiesz, po drabinie będą chodzić. I patrz. I patrz. I będą zaraz tędy schodzić. I sobie walimy.
Free exp? <laughs>
No.
Na razie coś się...
Aż idą. Next.
<laughs> Kolejny.
Gay party. Idzie następny. Chyba zrezygnował.
Aha. O, czekaj. O, schodzi.
No, dawaj go w tubę.
Idzie. <laughs> Ale tam się kubkę robi.
Ale fun! <laughs> Idzie następny, uważaj, ja ładuję. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. <laughs>
<laughs>
Dobre to jest. To jest dobre.
Ja to wyczaiłem na singlu. Jaka kupa. <laughs>
Sorry, to u mnie samochód jechał. Jakby co? Tam nikogo nie potrącili u was. Oh my god. Gay party. <laughs> Oh, what the fuck. Czekaj, bo mnie znowu tak komar tej jobie po ręce mojej pięknej.
A mnie FPS-y trochę spadły przez chwilę.
Czekaj, czekaj, widzę go, widzę go. Aaaa! Ty.
Słyszę tam jakiegoś gościa.
Nie, ja morduję komara, cicho bądź, komar jest ważniejszy niż gra.
Strzelają do ciebie. Ale nie.
Wredna małpa mi wleciała tutaj do domu.
Czekaj, ja wchodzę tam na górę, bo przy nich to mnie FPS-y spadają ostro.
Mi też wpadły FPS-y. Nie. No bo aż mnie zlagowało. Ty patrz, Rumun. O ty Żydzie. To nie miał na to nikogo obrazić oczywiście. Headshot. Ty tempaku jeden. Gdzieś tu schodzi jakiś. Którym się zmieniało granaty? O dobra, już nieważne.
Nie. Dobra, 10 ich zostało.
O, dobra, spoko, ledwo się wychyliłem. To nie było dobre. Ręce mnie bolą od tego klaskania w tego komara głupiego.
Klaskanie Rubika.
Nie, nie klaskałem Rubika.
Nie umiem zresztą kaskać Rubika. Gdzie mi z tymi tutaj karabinami? O ty mendo. To hajcaj się granatem. Ale sorry, to nie ten. On tam schodzi. A ja mu tam granat rzuciłem, co za idiota. Imbecyl padł. Prawa czysta.
Lewa czysta.
Wiem, że czysta, bo wyszedłem. <laughs> W ogóle widziałeś, jaki mam fajny kask?
Skąd strzela?
A nie wiem.
A, dobra, widzę go.
Widziałeś mój fajny kask?
A, widzę.
No. Tylko ja taki mam. <laughs> No to bardziej mi przypomina kask od pilota, nie? Ale okej. Wiesz, ja prowadziłem F-16, spadłem i teraz jestem tutaj. Bardziej plecy ci robi. Plecy nam robią. Tyle ci powiem.
Jeszcze jeden terrorysta. I zrespię się? Zrespię się.
Mhm.
Wiem chyba gdzie.
A moment.
Zresztą samemu nie wiem gdzie.
Na dole pewnie siedzi. Murzyn jeden.
Tam. Nie kurde, nie ma granatów.
Otwieram drzwi. Granat. Sorry, otworzyłem następne drzwi. Chyba jakbym go gdzieś słyszał, ty.
Kurna, się mylę, że się spacją otwiera, a nie E.
Podwórko.
A tutaj się nie skacze, zapomniałem.
Czyste. <laughs> Ja też zapomniałem na początku, chciałem z placem skakać.
Jest. Ile nagrywamy?
O ja patrz. Ile nagrywamy? Zaraz ci powiem. O 8 minut.
8 minut.
<laughs>
A to możemy jeszcze dwie mapy zagrać.
Ale zobacz, przeszliśmy to, skill powrócił.
Tak. O, ale ja miałem większą celność.
<laughs> Zapierej.
<laughs>
<laughs>
I ty dwa razy zginęłeś. Zginąłeś. Ustawienia, czekaj, ustawienia gry. Jaką mapę teraz?
A jaką byś chciał?
Coś może teraz zamknięta przestrzeń?
Nie, ja zamkniętej nie chcę przestrzeni. Walnij ten, rafineria, o.
O, rafineria, to my się tutaj pomęczymy trochę.
Ale rafineria jest fajna. Bo tam się fajnie siepie granatami. Skilla na granaty. Znaczy, no nie skilla, chodzi mi o ten, nie?
No, ja wiem, o co chodzi.
Nabija się fajnie punkty. Wiem coś o tym. Na singlu tej. O! Rypałem tych punktów tymi granatami. <laughs> Aż odblokowałem P90. W ogóle ja jestem starszy sierżant, o ile się nie mylę.
A ja nie wiem, kim ja jestem.
Jak mi znowu ta menda komarzyca będzie mi tu latać, to normalnie zabije. No, takie małe gówno tak gryzie. Moment, idę też tam do ciebie.
Uważaj, bo nam teraz będą nas otaczać.
Oni się mogą otoczyć, wiesz kogo, nie? No na pewno nie mnie, to ci powiem. O, dostałem po łbie, po ramieniu. Mhm. Czekaj, załaduję sobie. O, stary, uważaj, on podejdzie do ciebie tam. Koleś ma oczy na plecach chyba, tutaj. Aha, kolego, masz problem. Ale podskoczył. O, baniak. O, siepie mnie.
Widzę go, ale nie trafię go. Może granata.
Rzucę mu granata. Rzucę mu już granata. Aha. Rzucę mu granata. Popełnił samobójstwo. <laughs>
<laughs>
Jesteś dobry po prostu, jesteś progamerem.
A czekaj, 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 bo tam jeszcze jeden to może być. Siedzieć. Wiesz gdzie.
Wiem, plecy mi robić.
Nie ma go.
No to ja wrzucam wsteczny. Dostałem po oczach. O, świetnie rzuciłem przeciw tym.
Tak długo ci zajęło celowanie w niego?
No bo coś mi tak rzuciło tym.
Tak, tak, rzuciło. Osłaniaj mnie tam z tyłu, a nie.
Zobacz na materiale, co ja zrobiłem.
Chow się, a nie rzucasz nimi grą. No jak on to zrobił? Ja się tak nie bawię.
Może, czy mnie otaczają, czy nie?
Tak, otaczają cię. Ja profesjonalnie lamię w tą grę i wiem po prostu skąd on wyjdzie. Dobra, już nieważne. Idę go zaciukam widelcem. Gdzie jest mój plastikowy widelec? No! Mój plastikowy widelec się złamał i dlatego nie był ulepszony. Ale powiem ci jedno, już się nie odrodzę.
Mhm.
Pojawiam się i znikam. Taka rola magika. <laughs>
Powiedz mi, skąd wali.
Z pleców. Znaczy, no robicie tak, wiesz, trochę w lewo, tam, no stamtąd. No, dokładnie stamtąd. Z tych wagonów. Nie tu! Po tych prawej, po prawej. No tam.
Mówiłem, że tutaj będzie tam ciężko. Nie można tutaj tak ponabijać sobie. <laughs>
Ale granatami można nabijać sobie pońscy.
Można, można. Dobra, uruchom grę. Jakoś to lepiej musimy rozegrać teraz.
Dobra, tam lecę. Dopóki amunicja nie zeszła. Taki chaos im zrobiłem w baniaku, że oni tam jeszcze żyją.
Ale od tyłu cię tam zachodzą.
O, tego mi nie powiedziałeś.
No powiedziałem teraz. <laughs>
<laughs>
Inteligentnie to rozegrajmy. Mhm, już to widzę. <laughs>
Gdzie są moje granaty zapalające? <laughs> Dobra.
Dobra.
Łaza. O, patrz, nie ma ich. Lol.
Ale się bałem. Ja mam...
Ty lol, nie ma ich. Widziałeś granaty zapalające, wyciągnąłem i nie ma nikogo.
Albo po prostu tak lamimy, że gra nam chce ułatwić. Dobra, nieważne, już nie pytałem się, oni się skampili.
Robią mi tyły czy nie?
Nie wiem. Ach, tyły mogą ci robić z respa, czubku.
Znaczy nie, stamtąd to mi chodzą.
Pewnie będą robić.
Chodzi. Dobra.
I'm back. W ogóle ostatnio oglądałem film. Nie wiem, czy ktoś może oglądał. Stay Alive. <laughs> Wybitnie nudny jak dla mnie, horror. Koleś, który to robił, musiał nieźle ćpać.
Mhm.
Oczywiście szczerze, no. Był nawet fajny, no, fajny, tylko że trochę nudziło mi się na nim, oglądając go. Może po prostu z nieodpowiednimi osobami go oglądałem, albo coś w tym stylu.
Też możliwe.
<clears throat> Z nieodpowiednią osobą, dokładniej. Weź, bo on tu do mnie strzela dziurawymi opony w moim starze. Dziękuję.
Dobra. Strzał w głowę +1.
A ja to umiem rzucać tymi kulkami wybuchającymi.
Z góry biegnie. Uwaga, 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 uwaga.
Chowam się na dół.
Oj, co granata mi rzucił?
O fuck, ja <laughs> też urzuciłem, ale barierka mi odrzuciła.
Dobra.
No ty głupia barierka!
Nie ma go tam już.
Kurwa, spadło. Ja pierdolę tutaj chyba chodzi. <laughs>
Dobra, czekaj, ja tam wejdę na górę, zobaczę.
Ja już nie wytrzymuję psychicznie przy tej grze.
Aha.
Oho, ktoś mi plecy zrobił. Fajnie, że mnie osłaniałeś.
Dobra.
O tak!
Przynajmniej.
Na pewno, ty mnie osłaniałeś. To będzie ujowe. 17 minut materiału chyba wystarczy jak na razie. Gdzie ta menda? Tu grenade spam. Oj, sobie zaspamowałem. Uhuhu. Prawie się zabiłem. Jak?
Zginąłeś? Zginąłeś raczej? Oho. Mi albo dla Przemka neta rozwala.
No.
Chyba ci neta, czy dla mnie?
Nie. Ta co na połączenie z hostem.
Mhm.
Dobra, ale jak coś to 17, 18 minut materiału powinno wystarczyć, więc żegnamy się.
Ta. Czekaj, już tylko zginę.
No ty zginiesz, mnie już nie ma w grze niestety.
Ta. O, bo mi dopiero skoczyło, że wyszedłeś z gry.
Mhm.
Tak, ja to zagram, pójdę tędy górą. Szybciej mnie zabiją.
Co, znowu u mnie? <laughs> Weź, bo znowu materiał za długi wyjdzie, przedłużasz. <laughs>
No dobra, już ginę już. Bez celownika.
Zrób pojawiam się i znikam, taka rola magika. <laughs> No nie, jeszcze ten jakiś małpiszon będzie mi tutaj jeździł samochodem.
O! Zabił mnie. Nie wiedziałem, że on tam z boku na taki stoi. A sobie wbiłem normalnie do pomieszczenia. Trr, trr.
No patrz, co za koleś.
Dobra, więc to byłby koniec materiału.
Koniec materiału.
No, to do usłyszenia. Cześć.
Tak, do usłyszenia, cześć. A u mnie zapomniał, nie? Jak zwykle. Dobra, ja się z wami żegnam też. Do widzenia.
No, cześć.